Cześć, dzień dobry. Nazywam się Anna Rolewicz, jestem prezesem biura Tax Office i ze mną jak zwykle jest...
Michał Zbutowicz, doradca podatkowy, witajcie.
Nasz kolejny odcinek będzie dotyczył białej listy podatników oraz tak zwanego split payment. Zaczniemy od tego, czym jest biała lista podatników, a potem trochę ze szczegółów przepytamy Michała. Biała lista podatników jest listą prowadzoną przez szefa K A S.
Mhm.
Zawiera rejestr podatników, którzy są zarejestrowani lub zostali wykreśleni z rejestru podatników.
Mhm.
Można taki stan sprawdzić na dowolny dzień, cofając się do pięciu lat wstecz.
Mhm.
Zasady prowadzenia białej listy są zawarte w artykule dziewięćdziesiąt sześć b ustawy o V A T. Między innymi wymienimy, jakie dane są zawarte w tym wykazie. Nie będziemy wymieniać wszystkich, bo jest tego dużo, natomiast tak.
Mhm.
kilka Państwu przytoczę. Numer PESEL, numer w Krajowym Rejestrze Sądowym, adres siedziby, adres miejsca prowadzenia działalności lub miejsca zamieszkania, imiona i nazwiska osób wchodzących w skład, skład organu uprawnionego do reprezentowania podmiotu, daty rejestracji, odmowy rejestracji albo wykreślenia z rejestru i, co jest ważne, podstawę prawną odmowy rejestracji lub wykreślenia z rejestru.
Mhm. Mhm.
Dodatkowo są tam zawarte numery rachunków rozliczeniowych otwartych w związku z prowadzoną przez podmiot działalność gospodarczą.
Mhm. Tak, dla ułatwienia możemy jeszcze dodać, że ten rejestr V A T ma takie funkcjonalności co do możliwości wyników wyszukiwania. Możemy szukać po N I P-ie przedsiębiorcy, prawda, po nazwie przedsiębiorcy, czy nawet po rachunku bankowym przedsiębiorcy.
Tak, i możemy to robić sami lub też większość programów i księgowych, i tak naprawdę często programów do wystawiania faktur już posiada połączenie z tym rejestrem i może to zrobić automatycznie, co jest bardzo dużym ułatwieniem, bo nie zawsze o tym pamiętamy.
Mhm. Mhm.
Również w momencie dokonywania przelewów część rachunków bankowych też posiada takie połączenie.
Mhm. Tak.
Zaczniemy teraz od tego, płynnie przejdziemy do powiązanego artykułu, który jest bardzo ważny, czyli prawo przedsiębiorców.
Mhm.
O czym mówi?
No właśnie, bo jeżeli mówimy o białej liście podatników, to powinniśmy sobie to tutaj skonfrontować z prawem przedsiębiorców, z tym artykułem dziewiętnastym, o którym Ania wspomniałaś. Dotyczy to bardzo ważnego zagadnienia, bo de facto odnosi się do limitu transakcji gotówkowych, powyżej do którego limitu przedsiębiorcy, jeżeli wykonują jakieś tutaj płatności gotówkowe, no co do zasady nie będą mogli zaliczyć takiego wydatku gotówkowego w koszty uzyskania przychodu. Ten artykuł dziewiętnaście odnosi się do transakcji, do transakcji, których wartość przekracza kwotę piętnastu tysięcy złotych brutto, to ważne.
I ważnym jest, co to jest transakcja.
No właśnie, co to jest transakcja? Na pewno tutaj ten przepis w tym konkretnym przypadku nie mówi o fakturze, czyli nie tyle mamy do czynienia z wartością faktury, a z wartością transakcji. To nie zawsze muszą być te same zagadnienia. Dla przykładu, myślę takie najbardziej miarodajne porównanie to chociażby usługi najmu, najmu czy dzierżawy, prawda?
Mhm.
Transakcje, tutaj należy moim zdaniem przyjąć taki, taki punkt widzenia, że przez tą transakcję należy rozumieć całą, całe to świadczenie przez cały okres trwania umowy najmu przykładowo. Czyli jeżeli przy, przykładowo mamy umowę najmu, czynsz najmu na dwa tysiące złotych miesięcznie, no to w ujęciu rocznym ten koszt wynosi nam dwadzieścia cztery tysiące złotych, prawda?
Tak, i przekracza wartość transakcji piętnastu tysięcy.
Przekracza wartość transakcji dwudziestu czterech tysięcy, przepraszam, piętnastu tysięcy złotych, co powoduje, że każdy z tych cząstko-, każda z tych cząstkowych faktur powinna być opłacana właśnie na rachunek, który jest zgłoszony na białej liście podatników V A T.
Mhm. piętnastu tysięcy? Mhm. Czyli to samo mhm. dotyczy pewnie większości usług abonamentowych, które właśnie, których umowa już przekracza tą kwotę piętnastu tysięcy, czyli, czyli trzeba to sprawdzić.
Co do zasady tak. Co do zasady tak.
I drugi war-, ważny warunek jest taki, że dotyczy tylko transakcji prowadzonych między przedsiębiorcami.
Mhm. No właśnie, tak. Prawo przedsiębiorców, więc tutaj też nam się powinna zapalić ta lampka. Jeżeli mamy e, taką sytuację, że dokonujemy jakiejś transakcji, czynności, e, sprzedaży, zakupu e, z kontrahentem, który nie jest przedsiębiorcą, e, jest to osoba fizyczna nie prowadząca działalności gospodarczej, tutaj te zastosowania gotówkowe e, nie mają zastosowania.
Okej, a co zrobimy, jeżeli program nam nie podpowie, e, rachunek bankowy nam nie podpowie i mimo wszystko nie zrobimy tego przelewu na białą listę?
Mhm. Mhm. No właśnie.
Jakie są konsekwencje? Może zacznijmy od podatku V A T.
Świetnie. Świetne pytanie. Jeżeli y, rozmawiamy o konsekwencjach, no właśnie, mamy tutaj ujęcie i w podatku V A T, i w, w, w podatkach dochodowych. Zacznijmy od tego podatku V A T. W podatku V A T generalnie tutaj możemy mieć do czynienia z taką odpowiedzialnością solidarną za ewentualnie niezapłacony V A T przez przykładowo nierzetelnego dostawcę usług, dostawcę towarów i tym podobne, tak? Czyli wyobraźmy sobie taką sytuację, że nasz sprzedawca wystawił na nas fakturę, zapłaciliśmy mu gotówką, natomiast on z jakiegoś względu nie zapłacił tego V A T-u należnego ze swojej faktury do Urzędu Skarbowego. W takiej sytuacji, jeżeli nie y, dopełniliśmy tej, tej, tej należytej staranności, nie zapłaciliśmy na ten rachunek zgłoszony na białą listę, na ten rachunek płatniczy, wówczas to Urząd Skarbowy może mieć tak zwany regres do nas, jako do osoby trzeciej, e, odpowiedzialnej solidarnie za niezapłacony V A T przez sprzedawcę.
Okej, czy można takich konsekwencji uniknąć?
Mhm.
Jeżeli tak, to w jaki sposób?
Tak, no oczywiście zawsze weryfikujmy, czy mamy w ogóle ten obowiązek zapłaty na tą białą listę. To jest tutaj warunek taki bardziej profilaktyczny.
Tak, czyli czy nasza transakcja dotyczy tego warunku, o którym mówiliśmy na początku, czyli dotyczy nas prawo przedsiębiorców.
Dokładnie. Dotyczy nas prawo przedsiębiorców, dokładnie tak. Na szczęście, jeżeli spostrzegniemy, że po dokonaniu takiej zapłaty albo gotówkowej, albo zapłaty na rachunek inny, który nie jest zgłoszony na listę, na białą listę podatników, wówczas powinniśmy zawiadomić Urząd Skarbowy, że taka płatność nastąpiła na inny rachunek płatniczy niezgłoszony na białą listę. Jest takie specjalne zawiadomienie, e, zawiadomienie na druku Z A W N R. Jeżeli takie zawiadomienie złożymy w terminie, jesteśmy tutaj, można powiedzieć, kryci, tak? To znaczy Urząd Skarbowy nie może od nas tutaj żądać zapłaty z tytułu solidarnej odpowiedzialności za tego nierzetelnego sprzedawcę. Tylko pamiętajmy, że na złożenie tego zawiadomienia do Urzędu Skarbowego mamy siedem dni od momentu zlecenia tego przelewu na rachunek niezgłoszony na białą listę.
Zgadza się. I kolejnym takim sposobem na uniknięcie tych konsekwencji jest płatność dokonana za pośrednictwem split paymentu, o którym będziemy mówili jeszcze dzisiaj na koniec odcinka.
Mhm. O właśnie. Mhm. Tak. Mhm.
Są jeszcze wykluczenia dotyczące rodzaju transakcji, prawda?
Są wykluczenia dotyczące tra- rodzaju transakcji, rzeczywiście. E, natomiast e, tu jeszcze jedna rzecz, może zanim przejdziemy do tych wykluczeń, e, powiedzieliśmy sobie o tym podatku V A T, ale bardzo kluczowe moim zdaniem jest, są te koszty podatkowe.
Mhm.
E,
Tak, czyli przechodzimy do konsekwencji w podatkach dochodowych, C T P I T.
tak. No właśnie, bo zobaczmy, że o ile z tym V A T-em, to tutaj muszą być jakby dwie przesłanki. Po pierwsze, zapłata na rachunek niezgłoszony na e, białą listę. Po drugie, em, nieuczciwy sprzedawca, tak? Natomiast przy kosztach podatkowych, no tutaj już nieważne, kto jest tym sprzedawcą, czy on odprowadzi ten V A T, czy, czy odprowadzi swój podatek dochodowy, czy nie, to nie ma znaczenia. Natomiast y, może być tak, jeżeli dokonaliśmy zapłaty na rachunek niezgłoszony na białą listę, albo była to płatność gotówkowa, tak, do, powyżej tego limitu piętnaście tysięcy złotych, wówczas taki wydatek nie będzie stanowił kosztu uzyskania przychodu, albo jeżeli zaliczyliśmy taką fakturę jako wydatek, to musieli, musimy odpowiednio e, no, ściągnąć ten wydatek z kosztów uzyskania przychodów, skorygować koszty.
Czyli skorygować koszty. Jeżeli koszty na to nie pozwalają, to w takim razie powiększyć przychód.
Dokładnie. To tak, jeżeli koszty są e, tutaj mm, niższe niż ten wydatek, wtedy powinniśmy e, powiększyć nasz przychód do opodatkowania.
Tak, to już są takie techniczne rzeczy bardziej dla Państwa księgowych, którzy się tym zajmą.
Mhm. Tak. Ale proszę zobaczyć, jakie są istotne skutki, tak? No, wyobraźmy sobie, że płacimy fakturę o wartości sto tysięcy złotych yy, poza rachunek z białej listy. Okazuje się, że nie możemy tych stu tysięcy złotych zaliczyć do kosztów uzyskania przychodu.
Mhm. I z naszej, naszego doświadczenia taka sytuacja najczęściej się zdarza w momencie, gdy ktoś kupuje samochód od przedsiębiorcy. Nie wiem, czemu czasem jest taka utarta praktyka, że jedzie się po ten samochód i często płaci się gotówką.
Mhm.
Już mieliśmy takie sytuacje, także Państwo pamiętajcie, że jeżeli kupujecie również samochód od przedsiębiorcy, to również Was dotyczy.
Tak. Mhm.
A jeżeli Wam się zdarzy tak. zapomnieć, to od razu telefon do księgowej, bo również można uniknąć tych konsekwencji i w podobny sposób, co w podatku V A T, prawda?
Mhm. Mhm. Tak. Dokładnie tak, dokładnie tak, czyli znowu składamy to zawiadomienie Z A W N R. Generalnie zapamiętajmy, zawiadomienie Z A W N R chroni naszą odpowiedzialność solidarną za niezapłacony V A T przez nieuczciwego sprzedawcę, a druga rzecz, bardzo istotna, chroni nasze ewentualne wydatki jako koszty podatkowe, pod warunkiem, że zgłosimy, zgłosimy tutaj taką płatność na ten konkretny rachunek bankowy właśnie w tym zawiadomieniu do Urzędu Skarbowego.
Okej, to pokrótce, czy to zawiadomienie jest straszne, czy też możemy powiedzieć, co zawiera?
To zawiadomienie jest bardzo proste, tak bym powiedział. To znaczy trzeba tylko zaznaczyć odpowiednią rubrykę, w jakim celu je składamy i wskazać dane kontrahenta, do którego tutaj nastąpił ten przelew na rachunek niezgłoszony na białą listę i oczywiście zgłosić ten konkretny rachunek, na który ten przelew został e, przesłany.
Mhm.
Bardzo ważne, żebyśmy tylko pilnowali tego terminu. Mamy siedem dni, nie czternaście, bo czternaście było w okresie covidowym. Już teraz mamy tylko siedem dni i ważne, żeby ten termin był zawsze dotrzymany.
Okej, czy możemy teraz wrócić do tych transakcji, które jeszcze stanowią wyjątek, gdzie nie musimy tutaj przestrzegać tego przepisu?
Tak. Mhm. Tak. Jeżeli chodzi o e, te wyłączenia co do mm, stosowania e, mechanizmu podzielonej płatności, tutaj stosujemy, e, przepraszam, co do białej listy, tutaj stosujemy, tutaj stosujemy mm, te przepisy do transakcji pomiędzy przedsiębiorcami.
Mhm. To białej listy na razie. Mhm.
Czyli jeżeli mamy przedsiębiorcę, który, no właśnie, handluje, prawda, czy sprzedaje dla osoby fizycznej, tutaj w ogóle tego przepisu dotyczącego białej listy nie stosujemy.
Okej, a gdy przedsiębiorca nie jest czynnym podatnikiem V A T?
Jeżeli przedsiębiorca nie jest czynnym podatnikiem V A T, to oczywiście on nie odpowiada tutaj z tytułu tego V A T u, natomiast on może odpowiadać, jakby może, może dotyczyć tylko ten skutek dotyczący wyłączenia tych wydatków z kosztów uzyskania przychodów.
Y mhm. Z kosztów, tak. A gdy sprzedawca nie jest czynnym podatnikiem V A T? Sprecyzuję.
Jeżeli sprzedawca nie jest czynnym podatnikiem V A T, czyli wystawia fakturę ze zwolnieniem albo tym przedmiotowym, albo tym podmiotowym, no to wtedy tutaj on oczywiście nie będzie w ogóle widoczny na białej liście.
Białej liście.
No chyba że go zarejestrujemy na tą białą, że go zarejestrujemy jako podatnika V A T zwolnionego, ale on nie będzie tam widniał jako ten czynny zarejestrowany podatnik V A T, tak?
Mhm.
Więc tutaj jeżeli mamy tą sprzedawcę po stronie, jeżeli sprzedawcą jest podatnik zwolniony, no to tutaj ta biała lista też tak naprawdę nie ma, nie ma zastosowania, jeżeli mówimy o e, odpowiedzialności w V A T-cie.
Dokładnie.
Mhm.
Ym, jeszcze tutaj wymieniłabym rodzaje płatności między przedsiębiorcami, jeżeli to jest jakiś barter, potrącenie, tutaj również przepisy nas nie dotyczą.
Mhm.
Y, szybkie płatności typu Blik, y, PayU również wyłączają tutaj ten obowiązek.
Tak. Mhm. Czyli właśnie tutaj też definicja gotówki, tak? Czyli te wszystkie, tak jak mówisz, płatności z wykorzystaniem takich instrumentów płatniczych, czyli właśnie te portale, czy te instrumenty typu właśnie PayU, czy różne inne integratory.
Mhm.
Bardzo ciekawe, bardzo ciekawa rzecz, może tak krótko tylko powiedzmy, ta kompensata Czy barter, czyli no kompensujemy sobie, prawda, dwie strony transakcji kompensują sobie wzajemne faktury, wzajemne zobowiązania, należności, w wyniku czego nie dochodzi do, dochodzi do potrącenia, może tak, dochodzi do potrącenia, nie następuje ten ruch wymiany płatności pomiędzy przedsiębiorcami. Mhm.
Ok, i ostatnia rzecz, podmioty zagraniczne i transakcje zagraniczne. Czy tutaj również?
Tutaj nie ma tych zastrzeżeń, ponieważ biała lista dotyczy tylko i wyłącznie podmiotów krajowych, podmiotów polskich. Zarejestrowanych oczywiście w Polsce. Może być oddział zagranicznego przedsiębiorcy, ale generalnie zagraniczna spółka czy zagraniczny przedsiębiorca już nie jest objęty białą listą.
Ok, i tutaj płynnie przejdziemy do naszego drugiego tematu, czyli mechanizm podzielonej płatności. Co to jest, kiedy stosujemy i w jaki sposób możemy to zrobić?
Mhm, mhm. No właśnie. Jeżeli chodzi o białą listę, tam sugerowaliśmy się kwotą transakcji, prawda?
Zgadza się.
Tutaj z kolei przy mechanizmie podzielonej płatności już się będziemy sugerować kwotą z faktury. Również kwotą z faktury brutto i również tutaj mamy kwotę piętnastu tysięcy złotych, piętnaście tysięcy złotych brutto właśnie, ale kogo i czy czego może dotyczy mechanizm podzielonej płatności? Co to w ogóle jest może mechanizm podzielonej płatności? Możecie Państwo też go spotkać pod nazwą split payment. Dotyczy to takiej sytuacji, gdy kontrahent przesyła nam kwotę netto i kwotę V A T, technicznie w jednym przelewie tak naprawdę, zlecając jeden przelew, ale ta kwota netto trafia na rachunek podstawowy, taki ogólnodostępny sprzedawcy, natomiast ta kwota V A T-u trafia na takie subkonto, taki specjalny wydzielony rachunek V A T-owski, podpięty pod ten rachunek podstawowy.
Mhm.
Wiąże się to z tym, że ten sprzedawca, który otrzymał na te płatności, no nie może tak wprost dysponować tym V A T-em, tylko ten V A T jest, powiedzielibyśmy, zamrożony, prawda?
Mhm.
Można go wydatkować.
Tylko w określone sposoby. Między innymi może płacić za V A T z innych faktur, czyli od faktur otrzymanych od swoich kontrahentów, lub też za niektóre należności budżetowe.
No właśnie. Mhm.
I tutaj ten zakres systematycznie trochę się rozszerza z roku na rok.
Tak, bo dochodzą na przykład cła, tak, mamy oczywiście ZUS, e, podatki, które są tutaj e, pobierane przez e, administrację skarbową, więc rzeczywiście ten zakres możliwości wykorzystania tego V A T-u zgromadzonego rachunku V A T-owskim jest całkiem szeroki. Oczywiście można go też wystąpić do Urzędu Skarbowego o to, żeby on został zwolniony, przekazany rachunek podstawowy, ale wymaga to spełnienia określonych przesłanek bardzo szczegółowych.
Określonych warunków. I oprócz tego limitu tutaj, piętnastu tysięcy z faktury, jest jeszcze jeden czynnik, na który musimy zwrócić uwagę.
A właśnie. Mhm.
I tutaj nie tylko musi na niego zwrócić uwagę sprzedawca, ponieważ to on tak. powinien zawrzeć taką informację na swojej fakturze, lecz również podmiot kupujący musi na to zwrócić uwagę, bo nawet jeżeli nie ma takiej informacji na fakturze, którą otrzymał, to powinien zastosować tą płatność split paymentem.
Mhm.
I mówimy tutaj o załączniku numer piętnaście do ustawy.
No właśnie.
Tutaj go sobie przygotowałam, żeby Państwu wymienić kilka ciekawych rzeczy, ponieważ w tym załączniku mamy między innymi węgiel brunatny, oleje tłuszcze zwierzęce, granulki, proszek z surówki, żelazo stopy, rury okładzinowe. Co tutaj jeszcze ciekawego? Złoto inwestycyjne mamy, także przy sprzedaży złota również trzeba uważać, srebro także, cynk, druty, nikiel, telefony do sieci komórkowych, odbiorniki telewizyjne, świece zapłonowe, już prawie przeczytałam zapachowe, ale nie, zapachowe, zapachowych nie trzeba płacić w ten sposób.
Mhm. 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 Nie, nie. Mhm.
Myślę, że nawet ciężko by było za piętnaście tysięcy kupić zapachowych.
Mhm. No, kto wie?
Kto wie, ciężko by się potem oddychało. Roboty ogólnobudowlane, no to są, to jest kilka takich przykładów.
Tak. Czyli usługi budowlane, remontowo-ogólnowykończeniowe. Mhm. Czyli zapamiętajmy może jedną rzecz.
Dokładnie.
Ta piętnastka jest tutaj kluczowa, bo z jednej strony, żeby ten mechanizm podzielonej płatności wystąpił, ten obowiązek, to po pierwsze kwota faktury musi przekroczyć piętnaście tysięcy złotych brutto, a jednocześnie świadczenie wynikające z tej faktury, czyli albo dostawa towarów, albo konkretna usługa z takiej faktury, e, musi być wymieniona w załączniku numer piętnaście do ustawy.
Mhm.
Te, tak? I jeżeli te dwie przesłanki są spełnione, no to wtedy oczywiście mamy obowiązek zastosowania ten mechanizm, e, tego mechanizmu podzielonej płatności split payment.
Okej. I teraz znowu konsekwencje. I konsekwencje sobie tutaj podzielimy na konsekwencje dla wystawcy faktury i dla nabywcy.
Mhm. Tak. Jeżeli chodzi o tego wystawcę faktury, no to tutaj e, taki wystawca faktury ma obowiązek każdą taką fakturę oznaczyć odpowiednio, to, to o czym Aniu mówiłaś, taką adnotacją mechanizm podzielonej płatności, czy M P P, mechanizm podzielonej płatności, tak?
Mhm.
E, to ma taki skutek informacyjny, aby właśnie ten kupujący wiedział, w jaki sposób opłacić tą fakturę, czyli z użyciem tego rachunku, e, podziału tej kwoty netto e, przelewanej na, na rachunek podstawowy i kwoty V A T u na rachunek V A T-owski.
Jeśli tego nie zrobimy,
Jeśli tego nie zrobimy, to tutaj możemy się narazić na no, chociażby ym, wykroczenie skarbowe związane z tym, że nie oznaczyliśmy faktury tą odpowiednią adnotacją. Tu mówimy to od tej perspektywy osoby czy podmiotu, który wystawia fakturę. Tak? Natomiast no skąd ten nabywca właśnie ma wiedzieć, że powinien ten mechanizm podzielonej płatności zastosować, czy też nie? Tak naprawdę, jeżeli tej adnotacji nie będzie, prawda?
mhm. No, czy też również może się posługiwać tym załącznikiem. I tutaj jest jeszcze jedna ważna rzecz, że mimo tego, że te, te adnotacji nie zamieściliśmy jako sprzedawca, a nasz nabywca jednak się zorientował i puścił ten przelew metodą podzielonej płatności, to wtedy jesteśmy chronieni i tego zagrożenia z tytułu dodatkowych zobowiązań podatkowych nie będzie.
Mhm. Tak. Mhm. Tak. No właśnie, czyli mamy taki dodatkowy argument w pewnych sytuacjach, żeby dokonywać tej płatności w tym e, trybie mechanizmu podzielonej płatności, zwłaszcza wtedy, kiedy nie jesteśmy pewni, czy coś jest objęte tym M P P, czy nie.
Tak.
Dlaczego? Dlatego, że na wypadek e, gdyby okazało się, że jednak powinniśmy to zastosować, a nie zastosowaliśmy, no to wtedy możemy odpowiadać solidarnie za ten niezapłacony V A T przez tego nierzetelnego dostawcę, prawda? Tu jeszcze y, pominąłem y, odpowiedź na Twoje pytanie, Aniu, co do tego pod kątem y, wystawcy faktury, prawda?
Mhm.
On, jemu też tutaj grozi odpowiedzialność dodatkowa za tak zwane dodatkowe zobowiązanie podatkowe, które wynikałoby, mm, które obejmowałoby tą kwotę wynikającą z faktury V A T, tak?
Mhm.
Tą, tą kwotę V A T-u wynikającą z faktury V A T-owskiej, tak?
To dodatkowe zobowiązanie jest w wysokości trzydziestu procent, zgadza się?
Dodatkowe. trzydzieści procent kwoty V A T-u wynikającej z faktury.
Mhm.
Mhm.
Okej. I na tym zakończyliśmy naszą rozmowę o białej liście i o metodzie podzielonej płatności. I skoro przez cały czas rozmawiamy o tych przelewach, o tej gotówce, to zastanówmy się wspólnie, czy gotówka zniknie.
Mhm.
Jest to temat dość kontrowersyjny, budzi emocje.
Mhm.
Większość osób liczy na to, że jednak ta gotówka w obrocie będzie mogła zostać. Ja uważam, moja opinia jest taka, że lepiej, żeby częściowo te płatności mogły być dokonywane gotówką, tak? Czyli mieliśmy pewnie przyjemność, większość z nas oglądać jakieś filmy katastroficzne, w których rząd przejmuje władzę i jest w stanie szybko, w momencie, gdy wszystko jest dokonywane przelewami, zamrozić konta, tak?
Mhm.
Oczywiście to są skrajne sytuacje, natomiast też wszyscy wiemy, co się działo, gdy było zagrożenie kowidem, tak?
Mhm. Mhm.
Gdy nagle zostaliśmy wszyscy odcięci często od pracy.
Tak.
Także myślę, że taka trochę wolność w postaci tego przepływu gotówki i to, żeby jednak tak zwany Wielki Brat nie widział wszystkiego, co robimy, no bo no wiadomo, no chcemy zachować sobie tą prywatność i myślę, że to jest ważne.
Mhm. Mhm. Mhm.
No to myślę, że ta gotówka powinna zostać i mam przynajmniej nadzieję, że jednak jakiś tam limit tych płatności gotówkowych będzie nas przez cały czas obowiązywał i nie będzie już się zmniejszał.
Mhm. I nie będzie już się zmieszał. No właśnie, dobrze, że do tego nawiązałaś. Mam podobne zdanie. Też uważam, że ta gotówka jest tutaj takim e, trochę naszym, e, taką domeną tej wolności właśnie, takiej e, możliwości decydowania o sobie. E, zobaczmy, co się działo, jak wybuchła pandemia, później wojna w Ukrainie, prawda, gdzie te kolejki do bankomatów.
Mhm.
No to też o czym świadczy, że nagle ludzie poczuli, że ta gotówka ma większą e, e, moc niż środki zgromadzone gdzieś tutaj na rachunku.
No tylko.
Aczkolwiek, no nie oszukujmy się, świat, świat zmierza w kierunku tutaj cyfryzacji, więc pewnie tej gotówki będzie coraz mniej, ale nie wyobrażam sobie, żeby miała być zlikwidowana czy zagrożona. Jedna rzecz, właśnie to dobrze, Aniu, że do tego nawiązałaś. Przypomnijmy, na ten moment ten limit płatności gotówkowych to jest piętnaście tysięcy złotych, jeżeli chodzi o transakcje.
I dotyczy to transakcji wyłącznie pomiędzy przedsiębiorcami. Nie weszły na ten moment, tak, mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, nie weszły na ten moment przepisy dotyczące zmniejszenia tego progu, a były pomysły na kwotę tylko osiem tysięcy złotych.
Mhm. Tak, ani mhm. osiem tysięcy. I też były pomysły dotyczące osób prywatnych, prawda?
Też były tak, tak, też był taki projekt.
Na szczęście tego też nie ma, więc możemy odetchnąć.
Mhm.
Ja jestem teraz w trakcie oglądania pierwszego sezonu serialu Opowieść Podręcznej i tam też był taki moment, gdy nagle po prostu zapisy, to tutaj akurat z kont kobiet, zniknęły w pewnym momencie, w momencie wszystkie pieniądze trafiły do męża.
Mhm. Mhm.
Natomiast, tak jak powiedziałeś, cyfryzacja, digitalizacja jak najbardziej, bo też jestem zwolennikiem.
Mhm.
Natomiast no, zachowajmy tą swoją wolność, bo przecież chcemy, tak? Może niekoniecznie chcemy, żeby państwo nas śledziło i w momencie, jak powiedzmy jesteśmy na diecie, żeby zaraz nie przyszła jakaś wiadomość mailowa czy na nasz zegarek, czemu kupiłeś ciastka, prawda? <laughs>
<laughs> Bardzo skrajny <laughs> przypadek, ale no, taki orwellowski troszeczkę.
Tak, tak.
No. Mhm, mhm.
To wszystko w takim razie.
No dobrze.
No, zostawiamy Państwu też do oceny, co myślicie sami o tych płatnościach gotówkowych.
Tak.
Jeżeli macie jakieś refleksje, to podzielcie się z nami w komentarzach.
Mhm. Tak, z jakimi sprawami może mieć do tej pory do czynienia, czy coś wzbudzało Wasze wątpliwości, niepewność. Też chętnie podzielimy się Waszą wiedzą z Wami.
I kolejne pomysły na nasze nowe odcinki również chętnie przyjmujemy, także komentujcie, subskrybujcie, jesteśmy tutaj dla Was.
Zapraszamy do śledzenia naszego kanału na YouTubie.
Do zobaczenia, cześć!
Cześć!